Jestem DedMauPlayGames. Jesteśmy u Matiego i będziemy grali w Pam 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 Shadow Fight 2.
Matiego.
Właśnie to Mati będzie grał.
Dokładnie. No. Zagramy sobie z bossem, który mnie zabije na dwa hity. He, he, he. Może dam jeszcze Erykowi zagrać, a to jest bardzo prawdopodobne.
Nie, tam ja nie wiem. No i ogólnie to jest drugi odcinek dzisiaj. A Mikołaj jeszcze dzisiaj może nagram Minecrafta, jak wam obiecałem. Ale wątpię, bo nie jestem pewien, czy będę miał czas. Sorry. No ale czasami tak jest.
Nagrywaj też moje hapsy, żeby wiedzieli, ile mam HP.
No nagrywam wszystko, cały ekran widać. Sorry, że tak krzywo. O, no już. Problem się naprawi.
Czekaj.
O, reklama. Nie reklamujemy nic.
Dobra.
Nic nie reklamujemy. Dobra.
Teraz będzie chyba lepiej. Ja mnie tak myślę.
To jest ustalone, trudno jest wygrać.
To jest łatwe, tylko że ja mam jeszcze słabą zbroję.
O, no. Na łopatki złożone. W pierwszym momencie.
Dokładnie.
Uff. O, no.
Jedna walka trwała 2 minuty. Super po prostu. To nie?
No. Może jeszcze nagramy jedną walkę.
Teraz
Na duelu tym razem. Może. Albo na Turtumen.
na survivalu sobie zagramy.
Dobra.
Tylko niestety nie wiem, czemu nie mogę. No dobra.
No.
Teraz mogę. Poczekajcie chwilę, ja sobie tylko poduszkę wezmę pod plecy, bo mi trochę twardo jest.
O nie. No.
Jak będziemy dawać stop, to będzie się to się pojawiało.
Niestety. O, patrzcie.
Dun, dun, dun. Ładne coś. Możesz przesunąć trochę. Teraz będzie... Sorry za tak krzywo, tylko za po prostu mi jest tak wygodniej.
No, najwyżej sobie obróćcie ekran, jeśli to oglądać na kompie, to sorry. To przechylcie trochę głowę.
Ile jej zadałem obrażeń?
Ogólnie nie mamy nocy. Tylko tu jest ciemno.
No po prostu mogę za chwilę zapalić światło, ale wtedy będzie się chyba...
Gorzej widzieć ekran.
No, bo będzie takie... Aleluja, jasno.
No.
Albo Shore będzie tutaj odbijał, ale wątpię.
Dobra. Ten filmik nie będzie zbyt długi, potrwa, nie wiem, z 5 minut może.
Może 10, bez przesady.
Nie no, ten akurat to nie jest ten z dłuższych.
Au, kurde. Może się... Jakby co, jak będzie się pisać w komentarzach, że jestem słaby w tą grę, to się nie zdziwę, bo ja w nią grałem 2 lata temu, więc trochę w formy wypadłem. Ale kiedyś byłem o wiele lepszy, Eryk nawet przyzna.
No.
Wtedy już byłem przy tym...
W drugim bossie.
No.
Jeśli chcecie, pobierzcie tą grę i piszcie w komentarzach, gdzie jesteście.
No. I jak wam idzie?
Zgaduję, że znajdą się tacy, co będą ciągle mówić: ja już przeszłem całą grę, ja też, jakie nuby. No ale co z tego? My dopiero zaczęliśmy.
Ja tą grę mam od jednego dniu, więc jak to jest dobry wynik. Ja razem to w tą grę gram chyba 5 godzin dopiero. A już mam takie dobre rzeczy.
No.
<laughs> Dobra, ale tak naprawdę mam od 2 dni, nie będę żartował. Nie będę kłamał widzów.
No.
I dawaj se suby, pamiętaj se, łapki i tak dalej.
No.
Ale to powiemy na końcu.
Na sam koniec.
Dokładnie. Może jeszcze chwilę zagramy w Goa. Gibers Go na jedną bitwę.
No ale to już będzie osobny odcinek za moment.
No.
No, prawie na samym początku.
Au! Au, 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 au! I też pewnie się znajdą tacy, że będą kłamać. Ja mam już najlepszą zbroję, najlepszą ten, najlepsze bronie i tak dalej.
No, to jest pewne. No.
Wy jesteście nuby, nie oglądam was. Będą hejty pewnie.
Mati też może będzie miał swój kanał.
No, może.
O, na pewno będziemy zbierać hejty od niejakiego Maxim JTZ.
No. Ale Max nie to już jest jeden dobry, jest dosyć dobry, ma 12 subów. Jest w moim wieku. Żeby było jasne, Eryk chodzi do piątej, ja do trzeciej.
Klasy.
Ogólnie to ja chodzę no, do czwartej. No, do czwartej chodzę. Żeby było jasne, bo ja mam 10 lat. Poszedłem rok później do szkoły. <laughs>
Tak się teraz zastanawiam.
A mównaście.
Co by się stało, gdyby w tej grze ktoś przypadkowo rozbił ekran i by wypadli?
Właśnie.
Tamci. <laughs>
I by se tak leli.
No.
Ale bili se, no to będzie lepiej.
No.
Ja tą broń mam chyba na trzecim levelu. Już dosyć dobrze. Tylko zbroję by się przydało jeszcze kupić.
No, runda ósma. Myślę, że Mati... O, to jest ten taki...
On jest dobry, tylko jeżeli nie dasz mu się zaatakować tak szybko, to jest słaby.
No.
No, to teraz już za chwilę przegram. A jednak nie.
O, dostał bardzo dużego headhita. No już po nim.
Au!
On jest bardzo denerwujący.
No bo on cały czas tymi nogami prawie atakuje.
No, nareszcie.
I to jest wkurzające.
No, już siódma minuta właściwie.
No to może to potrwa mniej więcej 10 minut.
7.
Może trochę mniej.
No. Jak Mati przegra, to robimy osobny odcinek od razu z Angry Birds Go. A później może z Clash of Clans pokażemy wam nasz klan.
No.
Dołączajcie do naszego klanu.
Jakby co, nasz klan jest słaby, bo dużo osób odeszło. Dobrych.
No niedawno było chyba z 20 coś, teraz jest tylko 4.
No. Oczywiście, jeżeli chcesz, to możesz się też wbijać na kanał Maksyn JZT. To jest kanał mojego kolegi, też jest dobry. No lepszy nawet, ale my dopiero zaczynamy, tak.
No a poza tym on bardzo hejtuje mój stary kanał.
No.
Więc jeśli mnie lubicie, to jego też hejtujcie. Za karę.
Dokładnie. Maksyn JZT nagrywa kamerą GoPro i się chwali.
No, szpanuję,
Spanuje tym.
że ma kamerę GoPro.
No. Nawet na Facebooku chyba napisał lub zrobił zdjęcie. Mogę się założyć, że tak by było.
No, to jest pewne, że musiał coś z tym zrobić. No, to chyba jest już ostatnia runda Matiego.
Bo musiał się pochwalić, prawda? No bo ja mam słabą zbroję. Jak będę miał tamtą lepszą, to może dojdę do 10, czyli do końca.
No. No.
No to
Dobra, to kończymy. Przywitajcie się jeszcze z Matim. No, to jest Mati.
siema.
To ja. Ja z Matim.
Pa!
No.